Cześć, Michał, Pogotowie Odkleszczowe.pl i Fundacja Akademia Boreliozy.pl. Dzisiaj chciałem troszeczkę jako pacjent, jako osoba chora na boreliozę opowiedzieć Wam o moich jakichś wewnętrznych przekonaniach o tym, co się dzieje. Pacjent w tej chwili, osoba chora na boreliozę ma w Polsce przerąbane. Delikatnie mówiąc, szczerze Wam współczuję. Już w 2012 roku, wtedy kiedy ja szukałem przyczyn wiele lat, przyczyn swoich dolegliwości, gdzie jak byłem w stanie krytycznym, znaleźli tak naprawdę tą przyczynę boreliozę, gdzie trafiłem do szpitala i byłem leczony standardowo 3 tygodnie i wypuszczony z objawami, to mamy rok 2024 i nic się nie zmieniło. Cały czas ten schemat się powtarza, czyli wy leczycie się, o ile macie w ogóle diagnozę boreliozy, leczycie się tym jednym antybiotykiem i nadal jesteście chorzy, pozostawieni sami sobie z objawami, odsyłani do domu z komunikacją, że boreliozy nie ma. O zgrozo, gdzieś mi ostatnio wpadł artykuł, w którym ktoś twierdzi, że 90% przypadków boreliozy to nadinterpretacja. Podczas gdy naukowcy tego świata, największe organizacje prozdrowotne twierdzą, że borelioza jest największą pandemią, czy najszybciej rozprzestrzeniającą się chorobą zakaźną na całym świecie, w Polsce ktoś mówi, że jest nadrozpoznawalność boreliozy. Kochani, jak to jest faktycznie? Bardzo często pytacie o testy, testy typu ELISA, testy Western Blot. Testy, na podstawie których w Polsce lekarze chorób zakaźnych potwierdzają bądź wykluczają chorobę. Już w tej chwili coraz częściej ją wykluczają. Testy te, na podstawie których pada diagnoza bądź wykluczenie, mają około 28 lat. I nic od tamtego czasu się nie zmieniło w diagnostyce NFZ-owej boreliozy i innych chorób odkleszczowych. Warto tutaj dodać, że każda dziedzina medycyny, każda praktycznie, średnio rozwija się co 2-3 lata, przynajmniej tak podają wszelakiej maści artykuły o treści medycznej. Skoro każda dziedzina medycyny się rozwija, to dlaczego choroby zakaźne, tutaj mówię akurat o boreliozie i innych chorobach odkleszczowych, nie idą do przodu, czy wiedza w tym zakresie nie idzie do przodu? Pomimo tego, że wielu lekarzy komunikuje i powołuje się na artykuły czy na standardy i wytyczne z roku 2023, Mówię o Polskim Towarzystwie Lekarzy Epidemiologów i Lekarzy Chorób Zakaźnych. Powołują się na jakieś standardy i publikacje z 2023 roku. To faktycznie od 28 lat nic się tutaj nie zmieniło. Cały czas mamy tą samą diagnostykę i ten sam jeden antybiotyk. Czy może być tak, że w medycynie, w której taki rozwój jest w wszelakich dziedzinach medycyny, w chorobach odkleszczowych nic się nie zmienia? Ja chciałem zauważyć jeden fakt. Wszyscy, jak jeden, trąbią dookoła o boreliozie. Proszę mi powiedzieć, kto z was chorych, którzy zmagają się z ciężką bartonellą, z ciężką babesiozą, kogo z was, czy któremu z was lekarz chorób zakaźnych zlecił badania w kierunku bartonelli i w kierunku babesiozy? Ja bym się tutaj, kochani, skupił nad tym wątkiem. Już pomijam fakt, że 28 lat temu, około 30 lat temu, kiedy wchodziły testy ELISA i Western Blot, to producent mówił, że nie są dokładne, a na ich podstawie jest potwierdzana bądź wykluczana choroba. Wszyscy wiemy, że do testów wskazane są symptomy. Ktoś zarzuca nadrozpoznawalność boreliozy, że testy wychodzą dodatni, to nie wystarczy. Tylko proszę pamiętać, i tu zwracam się do osoby, która mówi o nadrozpoznawalności choroby, że u większości ludzi, u których pada diagnoza boreliozy, to są ludzie, którzy od wielu lat chodzą od lekarza do lekarza z różnymi diagnozami, źle leczeni, leczeni nieskutecznie, aż w końcu pada gdzieś na końcu diagnoza boreliozy i co? Jest nadrozpoznawalność i mają wracać do punktu wyjścia. Przecież to są osoby, które mają specyficzne objawy chorób odkleszczowych i dopiero wtedy przy specyficznych objawach i testach dodatnich rozpoczynają swoje właściwe leczenie. Proszę pamiętać też, że te osoby, u których zostaje rozpoznana borelioza po wielu latach tułaczki od lekarzy do lekarzy, mają podawany jeden antybiotyk. Po tym jednym antybiotyku mają dalej objawy i są odsyłani z powrotem do innych lekarzy. Czy determinantem wyleczenia boreliozy w Polsce nie jest brak objawów, a czas podawania antybiotyku? Tutaj należałoby się zastanowić, bo wydaje się, że tak, że kluczem do waszego zdrowia jest czas podawania antybiotyku, a nie to, jak się czujecie, bo większość z was chorych po standardowym podaniu antybiotyku czuje się nadal źle. Natomiast lekarze twierdzą, że jesteście zdrowi.
Gdzie tu jest, kochani, problem? Wydaje mi się, że w edukacji, w samoedukacji być może medycznej, w jakimś systemowym, brakuje systemowych rozwiązań edukacji, szkoleń dla lekarzy, bądź ja już nie wiem, o co chodzi. Wracając do Bartonelli babesiozy, są to patogeny, które literatura podaje, mają bardzo duży neurodegeneracyjny wpływ na układ nerwowy człowieka. Mają szereg, mogą powodować szereg symptomów, które człowiek, nosiciel tak naprawdę tych patogenów, fizycznie odczuwa, które są dość uporczywe. Biorąc pod uwagę, nie wiem, literaturę, fakty, moje osobiste przekonania, opowieści innych chorych, osoby, które się zmagają z Bartonellą, mogą mieć wszelakiej maści fascykulacje, problemy z psychiką, depresję, natręctwa myślowe, myśli samobójcze, różnego rodzaju problemy neuropsychiatryczne i neurologiczne, bóle o charakterze, nie wiem, które symulują chorobę fibromialgii, wszelakiej maści fascykulacje i wiele, wiele innych, palenia, pieczenia skóry, drżenia układu nerwowego, tak jakby od środka, problemy z uszami, z oczami, czyli generalnie wszystko. Od strony babesiozy również układ oddechowy, uczucie głowy w imadle, nocne poty, kołatania serca, głód tlenu i wiele, wiele innych. Dlaczego, skoro literatura naukowa mówi o tak poważnym problemie i o tak poważnych symptomach związanych z tymi patogenami, nie ma w ogóle mowy w Polsce o tych patogenach? Dlaczego nie ma właściwej diagnostyki w kierunku tych patogenów? Dlaczego nikt chorych na boreliozę nie diagnozuje w kierunku tych patogenów, tylko odsyłani są do neurologów celem stawiania różnych diagnoz? Proszę pamiętać, że większość ludzi, którzy trafia czy dostaje diagnozę boreliozy, jest po średnio 2, 3, 4 latach tułaczki po wszelakiej maści lekarzach. Taki mamy w tej chwili problem w Polsce i nikt nie potrafi tego zrozumieć z nas chorych, dlaczego czy z czego się to bierze. Dlaczego lekarze, nie wiem, boją się mówić o Bartonelli, boją się mówić o babesiozie, nie zlecają diagnoz tych patogenów, jeżeli mowa w ogóle o problemie chorób odkleszczowych. Pełna właściwa diagnostyka chorób odkleszczowych powinna zawierać diagnostykę chorób odkleszczowych, a nie tylko boreliozy. Ja, słuchajcie, na ten moment skończę. To są moje osobiste refleksje jako pacjenta, przemyślenia i szczerze, szczerze współczuję chorym w związku z obecną sytuacją, jaka panuje w kraju w przedmiocie odnośnie diagnostyki leczenia chorób odkleszczowych, a w zasadzie nie ma chorób odkleszczowych, tylko jest borelioza, w dodatku nadrozpoznawalna. Pozdrawiam Was serdecznie. Michał, do usłyszenia.